Puszyły się. Ja musiałam codziennie myć włosy, 2 godziny dziennie. No nie wszystko możemy osiągnąć naturalnie. Ludzie też tego nie poznają. Komentarze w internecie zawsze są trochę inne i praktycznie wszystkie mi spadły. Już swoich włosów naturalnych nie miały i po prostu wyhoduję nowe. Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna i dziś chcę Wam poopowiadać o moich przedłużonych włosach. Ja włosy przedłużyłam sobie dokładnie 15 maja, to jest 141 dni temu, dokładnie obliczyłam, więc myślę, że mogę już się gdzieś tam wypowiedzieć na ten temat. Przedstawię Wam moją historię przedłużanych włosów, jak je stylizuję, plusy, minusy, będzie też małe Q&A na końcu, więc mam wrażenie, że wyczerpię dzisiaj temat przedłużanych włosów, tak więc jeżeli film Wam się spodoba, kciuki w górę, komentarz i ruszamy. Okej, więc jak to się zaczęło? Dlaczego ja przedłużyłam sobie włosy? Więc słuchajcie, moja historia włosowa jest bardzo długa, ja chyba przeszłam dosłownie wszystkie włosowe fazy. Na początku, jak byłam nastolatką, to wiadomo, nie dbałam o swoje włosy, miałam spalone, rozjaśnione włosy, które bardziej przypominały siano. Następnie w liceum dostałam po prostu obsesji, byłam po prostu włosomaniaczką na 100%, olejowałam wcierki, słuchajcie, miliony odżywek, szamponów. Ja nawet farbowałam swoje włosy henną, używałam różnych ziół do włosów, piłam także zioła na włosy. Byłam włosomaniaczką naprawdę pełną parą, aż mi się znudziło i na studiach nie robiłam nic z tymi włosami. Co najgorsze, wróciłam znowu do blondu i u mnie blond niestety na włosach się nie sprawdza, ponieważ włosy robią mi się wtedy bardzo przesuszone i sianowate, więc no to był błąd. Miałam wtedy znacznie krótsze włosy, ścięte, wiecie, tak prawie na boba. Potem znowu zaczęłam o nie dbać, przefarbowałam się na brąz i później zaczęłam moje włosy znowu pielęgnować, bo dowiedziałam się, że mam włosy falowane i zaczęłam znowu wkręcać się we włosomaniactwo. Tym razem w takie bardziej kręcono włosy, włosomaniactwo, wyciskałam sobie loki. Też nie byłam ze stanu tych włosów do końca zadowolona, bo moje fale mi się po prostu nie podobały. Jak udało mi się zrobić ładnie, to wyglądały ok, ale zazwyczaj mi się nie udawało, puszyły się, ja spędzałam mnóstwo czasu na układaniu włosów, a efekt po prostu nie był dla mnie zadowalający. Ja musiałam codziennie myć włosy, bo inaczej te fale mi się prostowały albo puszyły i przy myciu włosów falowanych, no ja spędzałam na tym 2 godziny dziennie, a to jest dla mnie zdecydowanie za dużo. Ja maks mogę spędzić tak, nie wiem, 40 minut na swoje włosy i to nie codziennie, a co drugi dzień najlepiej, więc no 2 godziny dziennie to nie była opcja dla mnie, więc wkurzyłam się i szukałam rozwiązania, co zrobić i poszłam po prostu na nanoplastię, czyli na trwałe Mocne, chemiczne wyprostowanie włosów, po prostu pozbyłam się swoich naturalnych fal i było to dla mnie bardzo wygodne, bo wiecie, były cały czas proste, więc pielęgnacja i stylizacja takich włosów to mi zajmowało 20 minut łącznie z myciem. Natomiast ja zawsze marzyłam o włosach długich, takich jak mam teraz, ale moje włosy naturalnie dorastały mniej więcej do tej długości i nie chciały rosnąć dalej. Po prostu się kruszyły, bardzo wolno już później rosły, więc no naprawdę moje końcówki się łamią nawet wtedy, jak ja bardzo o swoje włosy dbam. I ja wiem, że gdybym być może wcierała więcej wcierek, nakładała więcej olejków i odżywek, to może moje włosy by urosły właśnie takie długie. Powiem Wam szczerze, nie chciało mi się. Chciałam szybkiego efektu i właśnie myślałam o przedłużeniu moich włosów. Gdzieś tam, wiecie, w głowie mi to się kręciło i jak byłam u fryzjera, to dowiedziałam się, że w salonie fryzjerskim, do którego chodzę od około 3 lat, że w tym salonie fryzjerskim przedłużają włosy. Ja nawet o tym nie wiedziałam, tylko po prostu nie robią to, wiecie, nie mają tych włosów tam, tylko trzeba po prostu sobie zamówić, umówić się na taką wizytę z przedłużaniem włosów. Więc jak mi fryzjer o tym powiedział, to ja się w ogóle nie zastanawiałam. Mówię, kurczę, dobra, no to jest znak, przedłużamy te włosy. On powiedział, że okej, wydaje mu się, że będę dobrze wyglądała w przedłużanych włosach i zazwyczaj jak chcecie przedłużyć włosy, no to trzeba umówić się na taką wizytę konsultacyjną, żeby dobrać metodę przedłużenia włosów, długość, kolor, wiadomo, ale że mój fryzjer miał wtedy po prostu więcej czasu, no to zrobił mi od razu na tej wizycie, gdzie miałam farbowane włosy, właśnie taką wizytę konsultacyjną, tam wszystko dobraliśmy i no umówiłam się już na samą wizytę z przedłużaniem włosów. Przyszłam, przedłużyli mi te włosy, niestety nie pamiętam, ile czasu to zajęło, na pewno ponad 2 godziny, no to jest jednak dość długi proces. Później też trzeba wasze naturalne włosy i te włosy przedłużane dociąć w ten sposób, żeby to wyglądało naturalnie, więc trochę się schodzi. I ja, słuchajcie, mam przedłużone włosy metodą kanapkową. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O, to jest po prostu taka kanapka podzielona na dwie. Wybaczcie, to jest też z moimi włosami, bo ta kanapka mi wypadła. Widzicie, jest taka kanapka, którą kleicie do waszych włosów i to się po prostu trzyma. I jakim cudem to się trzyma, jakiego oni kleju używają, nie wiem, ale się trzyma. Taka jest długość mojego przedłużanego włosa, taka jest też naturalna struktura tego włosa, to jest włos naturalny i ja takich kanapek na głowie mam 38, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Ale powiem Wam, że nie odczuwam tego w jakiś taki denerwujący sposób. Natomiast po samym przedłużeniu ja byłam trochę w szoku. Muszę Wam powiedzieć, że nie byłam przyzwyczajona. Podobał mi się efekt, ale jak wyszłam z salonu, to byłam taka nieswoja, tak jakby no nie mogłam się do tego efektu przyzwyczaić. I No dobre kilka dni zajęło mi takie przyzwyczajenie się do tych włosów i dopiero po kilku dniach się do nich przyzwyczaiłam i zaczęły mi się podobać, bo na początku byłam taka, w sumie po co ja to zrobiłam, teraz będę musiała mnóstwo czasu spędzać na stylizacji tych włosów, na myciu tych włosów i trochę byłam, wiecie, taka na siebie zdenerwowana, a po kilku dniach się do tego przyzwyczaiłam i już wszystko było ok. Więc przechodzimy sobie teraz do plusów takich przedłużanych włosów, więc no wiadomo, takim największym plusem jest szybki efekt. Marzą Wam się długie włosy i macie długie włosy. No bo wiecie, niestety tak jest, że no nie wszystko możemy osiągnąć naturalnie. Czasem jest tak, że po prostu no te nasze włosy nie rosną, kruszą się, albo po prostu my nie mamy cierpliwości. I tak jest ze mną, bo ja też trochę nie mam cierpliwości. Jak zapuszczałam włosy, to zaraz się irytowałam, ścinałam je, więc wiecie, no ciągle nie mogłam ich zapuścić, a tak to idziecie, przedłużacie i są, więc no jest to szybkie i bardzo wygodne. Drugi plus to jest gęstość. Gęstość włosów jest bardzo ważna, no bo gęste włosy wyglądają, wiecie, na takie zdrowe, zadbane, my wydajemy się takie, wiecie, właśnie zdrowe. Natomiast ja naturalnie gęstych włosów nie miałam, no nie miałam też rzadkich, ale można powiedzieć, że miałam takie zwyczajne i no jak robiłam sobie jakąś fryzurę, no to to nigdy nie robiło wrażenia. Jak robiłam sobie fale, no to wiecie, było kilka tych sprężynek, ale teraz jak robię sobie fale, no to jak widzicie na zdjęciu, tych fal jest dużo, te włosy no robią wrażenie i bardzo mi się podoba taki efekt. Nie jest sztuczny, to nie jest efekt, wiecie, całej głowy w lokach, nie wyglądam po prostu, jakbym się urwała z planu filmowego albo z teatru, ale z drugiej strony no wygląda to na takie zdrowe włosy. Trzeci plus, no to jeżeli ktoś potrafi zrobić to dobrze, to takie włosy wyglądają naprawdę naturalnie. Ja sama mam ciężko poznać, które włosy są to włosy przedłużane, a które włosy to są włosy moje i wydaje mi się, że ludzie też tego nie poznają. Nie wiem, co jakby powiecie na filmie, bo wiadomo, że komentarze w internecie zawsze są trochę inne, ale na żywo naprawdę nikt mi tego nie powiedział i jak gadały ze mną jakieś znajome, no to naprawdę im się podobało i mówiły, że po prostu tego nie widać, więc to jest też plus, że takie włosy mogą wyglądać naturalnie. Kolejny plus, macie wrażenie, że są to wasze włosy, bo jak pociągacie, to nie ma takiego wrażenia, że wiecie, to jest jakaś obca część, dosłownie no te włosy są połączone z waszymi włosami, więc jak ciągniecie, no to też czujecie to na skórze głowy, więc naprawdę macie uczucie takich naturalnych włosów, jakby to były wasze włosy. Także nie widać tych włosów, jak zepniemy włosy. Jeżeli poprosicie fryzjera, powiecie mu, że nosicie koczki czy nosicie kucyki, to on przyczepi wam te włosy tak, żebyście mogli brać te włosy do góry i żeby nic nie było widać, więc to też jest plus. No ale są także minusy takich włosów. Pierwszym minusem jest dłuższa pielęgnacja, na pewno, no dłużej myjecie włosy, po prostu nie dość, że trzeba trochę uważać na te kanapki, no to do tego jest tych włosów więcej, więc wiadomo, że spędzamy przy tym myciu trochę więcej czasu, marnujemy też więcej produktu, no bo po prostu jest więcej tych włosów na głowie. Kolejny minus, potrafią się rozkleić przy myciu. O, mi się właśnie te dwa pasma rozkleiły To rozkleiło mi się, jak myłam włosy teraz. Niestety to nie jest metoda ze zgrzewaniem, to nie są ringi. Tutaj mamy po prostu klej, który trzyma się na naszych włosach, a wiadomo, klej, no to tylko klej pod wpływem wody, czy pod wpływem tego, że szarpniecie mocniej, czy użyjecie nieodpowiedniego szamponu, to się może po prostu rozkleić. Natomiast no jak rozklei Wam się jedna, dwie, trzy, cztery kanapki, to tego naprawdę nie widać. Ja jak idę do fryzjera, to zazwyczaj mi się ze 3 kanapki odkleją, natomiast no nie widać jakiejś wielkiej różnicy. Ja mam ich na głowie, jak Wam mówiłam, ponad 30, więc po prostu jak mi się odkleją 3, to nie widać różnicy, nie ma żadnych dziur we włosach, no ale jest to irytujące jednak. Kolejny minus, nie da się tak, wiecie, włożyć ręki we włosy i poczuć do końca skórę głowy. Wiadomo, można, to nie jest tak, że coś Wam się blokuje, ale jednak czujecie, że coś tutaj jest. Musicie to zrobić delikatnie, no bo jak wsadzicie tak, wiecie, rękę i pociągniecie, no to po prostu wyrwiecie sobie włosy. Nie jest to aż tak irytujące, jak myślałam, bo myślałam, że będzie to bardzo irytujące i po prostu nie będzie można nawet dotknąć swojej skóry głowy. Nie, bez problemu sobie tą rękę, wiecie, tam wsadzicie, możecie poczuć tę skórę głowy, możecie nałożyć wcierkę, natomiast no nie zrobicie tego szybko i no musi to być delikatne. Kolejny minus, trzeba używać specjalnego szamponu albo szamponu specjalnego do włosów przedłużanych, ewentualnie musicie kupić sobie szampon bez silikonów, bez olejków, bo one Wam po prostu rozkleją klej. I ja na początku, jak mi fryzjer powiedział, że mam sobie kupić taki szampon, to ja stwierdziłam, nie, nie będę takiego szamponu kupować, to jest bez sensu, prawda? Będę używała swojego zwykłego szamponu. I słuchajcie, umyłam włosy kilka razy i praktycznie wszystkie mi spadły, bo okazało się, że w szamponie miałam bardzo dużo olejków, więc no nie ma co tutaj przesadzać. Trzeba jednak kupić ten szampon specjalny albo bez olejków, albo do przedłużanych włosów. No bo ja chciałam być mądrzejsza, wyszło tak, że musiałam przyjść i od nowa te włosy założyć, więc straciłam tylko pieniądze i czas. I tak to jest, jak człowiek chce przyoszczędzić, to traci tylko pieniądze i czas. Następny minus, trzeba chodzić na podciągnięcie tych włosów co około 2-3 miesiące. Musicie iść do fryzjera, żeby Wam podciągnął pasma wyżej, no bo one są przyczepione do Waszych włosów, więc będą opadać, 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 a muszą być na konkretnej wysokości, więc no częściej tego fryzjera trzeba odwiedzać. I następny minus z tego wynikający, wizyty u fryzjera trwają dłużej. Jeżeli chodzicie na farbowanie, no to to farbowanie będzie zajmowało znacznie więcej czasu, no bo po prostu trzeba uwzględnić to, że macie jeszcze przedłużone włosy oraz takie wizyty u fryzjera są po prostu droższe przy tym, że macie włosy przedłużane. No wiadomo, jest więcej włosów, fryzjer zajmuje się nimi dłużej, więc policzy sobie także więcej. Nie są to też włosy na zawsze, niestety się zniszczą I najprawdopodobniej wasze włosy po prostu będą w końcu dłuższe od tych włosów. Moje włosy już zaczynają być dłuższe, zaczynają być mniej więcej w długości tych włosów przedłużanych, zaraz je też wyprzedzą, więc niestety będę je musiała wymienić, no bo wtedy po prostu moje włosy będą dłuższe od tych przedłużanych i będzie to wyglądało dziwnie, więc albo będę musiała je zdjąć, albo będę musiała kupić nowe włosy, więc jest to kolejny wydatek. No i największy minus, no to oczywiście cena, nie jest to tania zabawa. Ja za moje przedłużanie włosów i za włosy zapłaciłam łącznie około 3000. To jest bardzo dużo, natomiast to jest cena w Warszawie, więc wydaje mi się, że w mniejszych miastach albo innych miastach będzie po prostu taniej. No ale no nie oszukujmy się, 3000 na włosy jest to naprawdę dużo. Jak widzicie, teraz mam mokre włosy, bo przejdziemy do tematu pielęgnacji oraz stylizacji. Następnie po umyciu skóry głowy, ja ją zazwyczaj myję 2 razy, nakładam odżywkę, trzymam 5 minut, a później nakładam olejek na te włosy, żeby wiadomo zabezpieczyć te włosy i zabezpieczyć końcówki. I to jest tak naprawdę tyle. Ja nic więcej nie robię i powiem Wam, że tego typu pielęgnacja sprawdza mi się naprawdę dobrze. Nie widzę, żeby włosy były w jakimś gorszym stanie, jak wtedy, kiedy stosowałam tysiące olejków i odżywek. Nie są oczywiście tak zadbane i tak lśniące i tak miękkie, ale różnica jest niewielka, więc po prostu no, nie chce mi się spędzać nad pielęgnacją tak dużej ilości czasu. I jeszcze jeden taki trik. Ja używam takiej szczotki, którą po prostu kupiłam w drogerii i jak myję swoją skórę włosów, to właśnie korzystam też z takiej szczotki, bo wtedy mi jest łatwiej dojść do skóry głowy. Co prawda za pomocą palców ja też mogę sobie normalnie te palce wsadzić między te włosy, ale jednak jak w jakimś miejscu jest więcej kanapek, to po prostu biorę taką szczotkę i dokładnie doczyszczam, żeby wiadomo, tam się nie zbierał żaden brudek. A jeżeli chodzi o stylizację, to stawiam na sprzęty, które działają dobrze, szybko, ale też nie niszczą ani moich włosów przedłużanych, ani naturalnych. I jeżeli chodzi o tę część filmu, o stylizacji, to jest ona sponsorowana przez markę Philips. Dostałam od nich do wypróbowania prostownicę oraz suszarkę i jest to prostownica i suszarka z technologią Sense IQ. Ja już raz te produkty testowałam, bardzo mi się spodobały, ale chcę Wam je jeszcze pokazać na filmie. Zaczniemy od suszarki i opowiem Wam o technologii Sense IQ. Technologia Sense IQ chroni nasze włosy przed zniszczeniami i wysuszeniem poprzez badanie naszych włosów i dostosowanie parametrów stylizacji do ich indywidualnych potrzeb. Suszarka ma długi kabel, to jest bardzo ważne i do tego jest naprawdę ładna, bo mamy tutaj połączenie różnych odcieni beżu, bieli, złota, jest także lekka. I to, co jest też super, to to, że w zestawie mamy 4 końcówki, które zaraz Wam pokażę. Mamy końcówkę do suszenia, Do stylizacji, do loków i końcówkę do masażu głowy, która, uwaga, wibruje. Ta końcówka jest fantastyczna i według mnie, jeżeli właśnie lubicie dbać o skórę głowy, to będzie coś, co Wam się naprawdę bardzo spodoba. Ja na początku użyję do suszenia mojej końcówki po prostu zwykłej końcówki suszącej, następnie wymienię na końcówkę do stylizacji. Zaczynam od rozczesania włosów i wiecie, ja nie suszę swoich włosów jakoś bardzo dokładnie. Ja zaczynam od takiego przesuszenia, później sobie po prostu stylizuję na płaską szczotkę, a następnie prostuję albo faluję. Więc zaczynamy. I jak te włosy mam, tak wiecie, w miarę przysuszone, żeby nie były takie mokre, to je rozczesuję i teraz będę je po prostu suszyła na płasko. I ja nie mam naprawdę jakiejś super techniki zajmowania się tymi włosami, a jednak jakoś to wygląda, włosy mi nie wypadły. Te doczepiane włosy też dobrze się trzymają, więc wydaje mi się, że no nie jest źle. Zdejmuję tą końcówkę i podłączam końcówkę do stylizacji. Teraz będę suszyła te włosy na płasko i jak podłączyłam końcówkę do stylizacji, no to też włączy się program Style, więc on ułatwi mi po prostu wysuszenie i wystylizowanie tych włosów, ale zawsze możecie zmienić na program Manual, jeżeli chcecie samemu dostosować funkcję suszarki. Tak wyglądają moje włosy po wysuszeniu, jeszcze bez żadnej stylizacji, na gorąco, lokówką czy prostownicą. Moje włosy są dość puszące się. Ja przechodziłam nanoplastię, więc no są bardziej proste. Natomiast ja nanoplastię miałam 2 lata temu, więc no te włosy już mają prawo się niestety puszyć. Ale zaraz je wyprostujemy i chcę Wam jeszcze pokazać tę końcówkę wibrującą do masażu skóry głowy. Więc montujemy końcówkę. Ona też, zobaczcie, jak ją włączę, zacznie wibrować na tej opcji scalp, spójrzcie. O, widzicie, jak wibruje? Jeżeli chodzi o suszarkę, to posiada 6 trybów pracy: Fast, Gentle, Manual, Style, Curl i Scalp. Chroni włosy przed uszkodzeniami spowodowanymi wysoką temperaturą. Posiada funkcję szybkiego suszenia włosów w 3 minuty. Posiada 2 razy więcej jonów do pielęgnacji włosów, w tym jony wodne zapewniające włosom blask. Oraz suszarka pomaga zachować 90% naturalnego nawilżenia naszych włosów. Suszarka Philips serii 9000 z technologią Sense IQ to inteligentna suszarka, która dopasowuje się do potrzeb Twoich włosów. Teraz przejdziemy do stylizacji na gorąco, bo wiadomo, te włosy są spuszone i nie mogą takie zostać, więc przechodzimy do prostownicy z technologią Sense IQ. W opakowaniu mamy prostownicę z długim kablem. Prostownica też jest bardzo ładna, lekka, beżowo-złota, naprawdę bardzo ładnie wygląda i stanowi świetny zestaw właśnie z suszarką. Mamy również ochronkę Oraz mamy bardzo ładny różowy pokrowiec zabezpieczający. I okej, podłączam prostownicę i prostujemy. I jeżeli chodzi o prostowanie włosów, to ja dzielę włosy na dwie sekcje. No i zgubiłam klamerkę. Dobra, widzę ją. Ja dzielę włosy w ten sposób na dolną i górną partię, no i na część lewą i prawą. Jakichś większych podziałów włosów nie robię, ja też nie mam ich aż tak dużo, żeby mi było potrzebne z 10 przedziałów na głowie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o prostownicę, to także posiada technologię Sense IQ, która dostosowuje swoje parametry do naszych włosów. Ma aż 14 ustawień temperatury od 120 do aż 240 stopni. Ma płytki powiększone o 20%, więc szybciej możemy nasze włosy wyprostować. Nadaje się zarówno do prostowania, jak i do falowania, jak i do robienia loków. Posiada 3 tryby stylizacji włosów: delikatny, normalny oraz szybki. Ja wybiorę sobie tryb normalny. Temperaturę ustawię na 180 stopni. Prostownica pomaga także zachować do 70% nawilżenia naszych włosów. Do tego prostownica posiada 4 razy więcej jonów. Nie osłabia włosów, zachowując 93% ich naturalnej siły. I prostownica zapewnia także efekt gładkich włosów. Jak widzicie, ja już pół swoich włosów wyprostowałam. Doprostowuję także te takie włoski tutaj. Ja bardzo nie lubię, jak mam proste włosy, a tutaj mi się coś przy twarzy kręci. Nie, jak mam proste, to ma być wszystko proste. Okej, no i połowa moich włosów jest wyprostowana, jeszcze góra. Słuchajcie, ja nawet już po tym czasie nie czuję, które włosy to moje, a które włosy to włosy doczepiane. Udało mi się trafić tak, że no, te włosy mają podobną strukturę do moich, więc naprawdę no, nie czuć różnicy dosłownie. Wiecie, nawet jak ja prostuję swoje włosy, to nie mam wrażenia, że prostuję jakieś, wiecie, włosy przedłużane, nie moje włosy, że to są cudze włosy. Nie. Ja się już tak przyzwyczaiłam do tych włosów, że dosłownie mam wrażenie, że są to moje włosy. To są też włosy naturalne, ale ich struktura jest bardzo podobna do moich włosów, więc mam wrażenie, że po prostu nie widać różnicy. I jak włosy na długości mam już wyprostowane, to przechodzę jeszcze do ułożenia grzywki i zaraz Wam pokażę, w jaki sposób ja ją układam. Po prostu zbieram sobie moją grzywkę i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Szczesuję sobie. Widziałam ten trik na TikToku i całkiem fajnie się sprawdza. I robię to w ten sposób. Przeciągam, zakręcam, puszczam i jest, <laughs> wyszło. I te włosy się po prostu układają w taką fałkę, dzięki czemu można je zarzucić. Robi się taka firanka z tych włosów. Podoba mi się taki efekt, ja nie chcę, żeby te włosy po prostu tak leżały. Lubię, o, jak tak ładnie się układają. Jeszcze raz Wam to pokażę i do tego wzmocnię efekt. Przeciągam, zakręcam, raz, dwa, trzy i puszczam.
I super, wychodzi. Fantastycznie, zobaczcie, jak ładnie się kręci. Teraz wystarczy te włosy przeczesać. Spryskuję lakierem, żeby mi się ładnie trzymały. Spryskuję też górę, żeby te moje antenki nie odstawały. I stylizacja skończona! Ja jestem z efektów stylizacji moich włosów bardzo zadowolona i polecam Wam produkty do stylizacji Philips Sense IQ. I przechodzimy do dalszej części filmu, czyli plusy i minusy przedłużanych włosów. I na koniec zrobimy sobie jeszcze małe Q&A. Zadałam Wam pytanie, czy może chcecie się czegoś dowiedzieć o moich przedłużanych włosach. Więc, czy czuć te łączenia pod szczotką? Tak i nie. Są miejsca, gdzie wiecie, sobie mogę przejechać i widzicie, nic nie czuć, bo tu jest mało tych łączeń, a są miejsca na przykład z tyłu, gdzie jest ich więcej i muszę tutaj bardziej uważać. Tutaj muszę jednak trochę delikatniej przejeżdżać po tych włosach, no bo po prostu zaczepiam o te doczepy. Nie bolą Cię włosy, skóra głowy od ciężaru? Absolutnie. Nie czuję w ogóle tego ciężaru, nie boli mnie skóra głowy, nic mnie nie ciągnie. Nie wiem, no te włosy są dość lekkie, mam wrażenie, że są dobrze do mnie dobrane i ani razu nic mnie nie bolało, ani nic mnie nie ciągnęło, więc tutaj nie mogę narzekać. Co jaki czas trzeba uzupełniać przedłużanie. Jak mówiłam, 2-3 miesiące. To też zależy od tego, jak Wam włosy rosną, no ale mniej więcej w tym terminie. Czy osłabiło to Twoje naturalne włosy? Nie czuję, żeby osłabiło to moje naturalne włosy. Mam wręcz wrażenie, że są zdrowsze, dlatego że przez to, że jest ich więcej, to ja często je właśnie spinam, robię jakieś fryzury, robię warkoczyki i dzięki temu, że są spięte, no to też mniej je stylizuję, mniej je w ten sposób niszczę. Jak Wam mówiłam, moje włosy zaczynają powoli być dłuższe od tych włosów przedłużanych, czyli pierwszy raz w życiu po prostu no rosną. Ja wiem, że no ten klej jest jednak na tych włosach, ale nie sądzę, żeby on im jakoś bardzo zaszkodził. Nasze włosy już przyjmują tyle chemii w tych wszystkich kosmetykach, które stosujemy, że wątpię, żeby ten klej im po prostu bardzo zaszkodził. Nie widzę też w ogóle, żeby te włosy wypadały w jakoś dużej ilości. Ja wiem, że są takie no dramatyczne historie dziewczyn, które przedłużyły sobie włosy i później jak zdjęły te doczepy, to po prostu już swoich włosów naturalnych nie miały, po prostu wiecie, nic tam nie zostało, bo wszystko wypadło. No u mnie nie ma takiej sytuacji. Ja chodzę na zdjęcie tych doczepów i przerzucenie je wyżej co właśnie 2 miesiące i przez moment no nie mam tych doczepów, prawda, bo są zdjęte i moje włosy naturalne wyglądają dobrze, jest ich tyle samo, nie wydaje mi się, żeby ich było mniej. Wiadomo, jest na początku taki efekt szoku, no bo macie dużo włosów, a później połowę ich nie ma, ale jak już się przyzwyczajam, jak widzę siebie w lustrze, no to no widzę, że jest tych moich naturalnych włosów tyle, co było wcześniej. Nie czuję, żeby były bardziej osłabione, nie wypadają mi bardziej. Nie wiem, czemu są takie właśnie historie, że dziewczynom wypada tyle tych włosów. Może to zależy od metody, może zależy od fryzjera, może zależy od wielkości tych doczepów, może było po prostu ich też za dużo.
Wydaje mi się, że może to, prawda? Że może zła metoda, za dużo włosów, zbyt delikatne włosy, które miały naturalnie i to się wszystko łączy i te włosy po prostu wypadają. Wydaje mi się, że to jest połączenie tego. Źle dobrana metoda, za dużo włosów, za ciężkie włosy, za długie włosy, może ich naturalne włosy były już zbyt delikatne, zbyt słabo się, wiecie, trzymały, nie dały rady utrzymać tego ciężaru i po prostu wszystko spadło. Może o to chodzi. Czy to nie wygląda sztucznie po jakimś czasie? Nie, zauważyłam, że po jakimś czasie wygląda to nawet bardziej naturalnie, bo wasze włosy po prostu bardziej się z tymi włosami łączą, uczycie się też stylizować te włosy, czujecie też, jakby to już były wasze włosy, więc powiedziałabym, że sztucznie to wygląda bardziej na początku, bo jesteście nieprzyzwyczajeni, nie umiecie ich stylizować, tego wszystkiego się, wiecie, wydaje dużo, ale później one się tak pięknie łączą z waszymi naturalnymi włosami, że jakby im dalej w las, tym mi się wydaje, że ja już nie mam żadnych doczepów, że to są moje naturalne włosy. No, oczywiście nie jest tak, no czuję, że tych doczepów tutaj jest sporo, ale już mam to tak w głowie, jakby to były moje naturalne włosy. Ile kosztowało Cię przedłużanie włosów? Czy cena zawsze jest taka sama? Podejrzewam, że cena nie jest zawsze taka sama, to na pewno zależy od fryzjera, miasta, od metody przedłużania, od tego, czy są to włosy sztuczne, czy naturalne, a jak naturalne, to jak długie, a jak naturalne, to czy dziewicze, czy farbowane, wiecie, tego jest dużo, trzeba pójść do fryzjera i pogadać i on na pewno Wam dobierze po prostu metodę dobrą do Was, tylko wybierzcie dobrego fryzjera, żeby Wam nie zrobił krzywdy, a jeżeli chodzi o cenę, no to już mówiłam, 3000 włosy. Włosy, no. Złotych. Ja już gadam o włosach, więc mówię 3000 włosy. Jaką metodę preferujesz? Ja mam metodę kanapkową, jak Wam mówiłam wcześniej i jestem z niej bardzo zadowolona. Czy przedłużane włosy można kręcić na lokówce? Jak najbardziej suszycie, kręcicie, lokujecie. Jak widzieliście, no używałam prostownicy bez żadnego problemu, choć ja mam włosy naturalne. Nie wiem, jak to by było z włosami syntetycznymi. Jeżeli są włosy syntetyczne, no musicie pogadać z waszym fryzjerem, bo no obawiam się, że w ich przypadku pewnie można je stylizować, ale po prostu na niższych temperaturach. I mam stresa, jaki będzie ich stan po zdjęciu. Wydaje mi się, że stan po zdjęciu będzie ok, a też z drugiej strony, wiecie, ja podchodzę do tego w ten sposób, że jeżeli nawet moje naturalne włosy się osłabią, sporo ich wypadnie, to trudno, to się osłabią, to wypadną, zetnę je sobie na krótko i będę po prostu chodziła w krótkich, zacznę wcierać jakieś wcierki, dbać o nie i po prostu wyhoduję nowe. To nie jest ręka, to jest włos, odrośnie, więc ja już się tym tak nie przejmuję. Ja się kiedyś bardzo, bardzo przejmowałam swoimi włosami, wiecie, wypadł mi jeden włos i ja już byłam wkurzona, naprawdę, jak serio, jak sobie naprawdę przeczesywałam ręką na przykład włosy i wyrwałam włosa, to ja byłam na siebie zła, że sobie wyrwałam włosa i mam mniej włosów. Ja dosłownie to tak przeżywałam i teraz jest to dla mnie śmieszne, bo to są tylko włosy i jak mi się zniszczą, to mi się zniszczą, to będę później o nie dbała, żeby nie były zniszczone i tyle. Trzeba żyć i cieszyć się życiem, a nie myśleć o matko, a jak zdejmę za 3 lata, to co będzie? No, co będzie, to będzie. Zobaczymy. Czy są trudne do utrzymania w dobrym stanie? Jak Wam mówiłam, Nie jest to szczególnie trudne, co prawda zajmuje to trochę więcej czasu i mycie, i stylizacja, no wiadomo, jest ich więcej. Na początku zajmowało mi dużo więcej czasu, a teraz jak już się nauczyłam, to no nie wiem, zajmuje mi może 10 minut dłużej niż przy moich naturalnych włosach, więc naprawdę da się to wypracować, przyzwyczajacie się do tego tak szybko, że później już nie widzicie różnicy. Okej, mam nadzieję, że wyczerpałam już temat przedłużanych włosów, że ten film Wam się spodobał i wydał Wam się pomocny. Jeżeli tak było, to zostańcie na dłużej na moim kanale, zasubskrybujcie. Ja prawie codziennie wrzucam shortsy, więc naprawdę warto zostać i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa! Miłego dnia!